Zapraszam na niezwykłą podróż do wnętrza maszyny, która napędza nasz cyfrowy świat. Zobaczmy, co tak naprawdę kryje się pod obudową komputera. No dobrze, to od czego zależy ta cała potęga? Cóż, cała tajemnica sprowadza się do jednej absolutnie kluczowej zasady – tworzenia rzeczy niewiarygodnie, wręcz niemożliwie małych. Spójrzmy na tę liczbę – osiemdziesiąt miliardów. Tyle właśnie tranzystorów, czyli takich mikroskopijnych przełączników, znajduje się w jednym najnowocześniejszym procesorze, jak na przykład Nvidia H sto. Niesamowite, prawda? A żeby to sobie jakoś wyobrazić, każdy z tych osiemdziesięciu miliardów przełączników jest około dziesięć tysięcy razy cieńszy niż ludzki włos. To nieustanne dążenie do miniaturyzacji od dziesięcioleci podąża zadziwiająco przewidywalnym wzorcem. Ten wzorzec to właśnie słynne prawo Moore'a. To prosta obserwacja, która od lat sześćdziesiątych działa jak metronom postępu technologicznego. Mówi ona, że liczba tranzystorów, które możemy zmieścić w układzie, podwaja się mniej więcej co dwa lata. To sprawia, że nasze urządzenia stają się wykładniczo potężniejsze. No dobrze, to jaki jest plan na dzisiaj? Najpierw przyjrzymy się bliżej tej potędze małej skali. Później zrobimy sekcję podstawowej anatomii komputera, opowiemy sobie o różnych rodzajach pamięci, a na koniec zajrzymy prosto do mózgu procesora i zobaczymy, na czym polega różnica między prostym a złożonym projektem. Zaczynajmy! Okej, ale po co w ogóle tak wszystko zmniejszać? Cóż, korzyści są dwie. Po pierwsze, im mniejsze tranzystory, tym więcej można ich upakować na tej samej powierzchni. Logiczne. A po drugie, co jest równie ważne, mniejsze tranzystory mogą szybciej się przełączać, a to bezpośrednio przekłada się na wyższą częstotliwość taktowania, czyli mówiąc prościej, na szybkość całego komputera.
Skoro wiemy już, na czym polega sekret miniaturyzacji, czas otworzyć obudowę. Kim są główni bohaterowie tej opowieści? W gruncie rzeczy komputer to po prostu zespół wyspecjalizowanych komponentów, które muszą idealnie ze sobą współpracować.
Na samym szczycie tej hierarchii stoi on, procesor, czyli C P U. To absolutny mózg całej operacji. To on wykonuje wszystkie najważniejsze obliczenia arytmetyczne i logiczne.
Ale nawet najbystrzejszy mózg potrzebuje miejsca na notatki i dostępu do biblioteki. I tym właśnie jest pamięć. To w niej procesor przechowuje dane i instrukcje, nad którymi akurat pracuje. Od takich krótkoterminowych notatek po ogromne, długoterminowe archiwa.
No i na koniec, żeby cała ta maszyneria mogła się z nami jakoś komunikować, potrzebne są jej zmysły i głos. I to są właśnie urządzenia wejścia i wyjścia, takie jak klawiatura, mysz czy monitor. A jak to wszystko jest ze sobą połączone? Pomyślmy o tym jako wielkim mieście. Mamy super szybkie autostrady dla danych, czyli magistrale. Mamy też zegar systemowy, który działa jak metronom, dbając, by wszystko działo się w idealnej harmonii i w odpowiednim tempie. No i oczywiście interfejsy, które zarządzają ruchem do poszczególnych urządzeń.
A teraz pamięć. Mogłoby się wydawać, że to prosta sprawa, ale nic bardziej mylnego. Okazuje się, że nie każda pamięć jest sobie równa. Istnieje fundamentalny kompromis między trzema rzeczami: szybkością, pojemnością i oczywiście ceną. Dwa główne typy pamięci operacyjnej to SRAM i DRAM. I tu analogia sama się narzuca. SRAM to taki bolid Formuły jeden, niewiarygodnie szybki, ale koszmarnie drogi i, powiedzmy sobie szczerze, mało pojemny. Z kolei DRAM to bardziej jak pojemna ciężarówka. Wolniejsza, ale za to o wiele tańsza i o znacznie większej ładowności.
I to wszystko razem tworzy coś, co nazywamy hierarchią pamięci. Na samym szczycie wewnątrz procesora są rejestry, najszybsze z możliwych. To jak myśli w głowie. Krok niżej jest pamięć podręczna, czyli cache. To takie biurko z najpotrzebniejszymi narzędziami. Dalej mamy pamięć główną, czyli szafkę z bieżącymi aktami. A na samym dole jest pamięć masowa. Ogromne archiwum, w którym przechowujemy wszystko na stałe.
Dobra, zejdźmy jeszcze głębiej. Czas zajrzeć do samego centrum dowodzenia, do centralnej jednostki przetwarzającej, czyli naszego C P U. W środku faktycznie wygląda to trochę jak dobrze zorganizowana firma. Mamy tu dział wykonawczy, który jest takim superkalkulatorem. Jest dział sterowania, czyli menedżer, który wszystkim zarządza. Jest też dział zarządzania pamięcią, taki bibliotekarz. No i oczywiście jest podręczne biurko, czyli pamięć cache.
A teraz coś naprawdę interesującego. Bo cała ta konstrukcja sprowadza nas do fundamentalnej debaty, która w świecie projektowania procesorów toczy się od lat siedemdziesiątych.
Tę debatę można sprowadzić do jednego prostego pytania. Czy język, którym posługuje się procesor, powinien składać się z bardzo prostych, krótkich słów, czy może z długich i złożonych zdań? Odpowiedź na to pytanie doprowadziła do powstania dwóch zupełnie różnych filozofii.
Pierwsza filozofia to C I S C. To podejście stawia na złożone, rozbudowane instrukcje. Pomyślmy o tym jak o języku, w którym jedno bardzo bogate słowo może opisać całą skomplikowaną czynność. Na przykład wykonaj obliczenie i od razu zapisz wynik w pamięci. To architektura, którą znajdziemy w większości komputerów P C i serwerów.
No i mamy drugie podejście. RISC. To zupełne przeciwieństwo. Tutaj język składa się z samych prostych, krótkich słów. Każda instrukcja robi tylko jedną malutką rzecz. Żeby wykonać złożone zadanie, potrzeba wielu takich instrukcji, ale za to każda z nich wykonuje się błyskawicznie. I to rozwiązanie dominuje w smartfonach, tabletach, a nawet superkomputerach.
Ta tabelka świetnie podsumowuje te różnice. Z jednej strony mamy RISC, gdzie siła tkwi w prostocie i szybkości, a ciężar optymalizacji spoczywa na oprogramowaniu. Z drugiej strony CISC, które stawia na złożoność i moc pojedynczej instrukcji, odciążając programistów. Dwa różne światy.
Więc kto wygrał tę batalię? Otóż odpowiedź jest dość zaskakująca. Bo dzisiejsze procesory to tak naprawdę sprytne hybrydy. Większość procesorów w naszych komputerach, choć z zewnątrz wygląda jak CISC, w środku tłumaczy te skomplikowane polecenia na serię prostszych, błyskawicznych mikroinstrukcji w stylu RISC. W ten sposób łączą to, co najlepsze z obu światów. I to prowadzi nas do ostatniej, chyba najważniejszej kwestii. Prawo Moore'a, ten niezawodny metronom postępu, zaczyna zwalniać. Zwyczajnie dotarliśmy do granic fizyki, do skali pojedynczych atomów. Era łatwej miniaturyzacji dobiega końca. Pytanie brzmi, co dalej? Czy następny wielki skok będzie polegał na budowaniu procesorów w trzech wymiarach? A może odpowiedzią są komputery kwantowe? To pytanie pozostaje otwarte.